Zaraz stuwa będzie.
You how much ah?
Halo.
How much?
To będzie stuwa, patrz.
Nie!
On zażądał ode mnie sto tysięcy dolarów gwarancji na to, że ja kupię te pięć tysięcy maszyn.
Nice to see you. Great, how are you?
Big businessman in U S. Where, where you catch them? On the roof?
Uh,
This is wine? Chinese wine? <laughs> Oh, alcohol? Myśmy se kurwa pogadali.
Trzech słów?
Dobra, to na razie.
Tym razem zabieram Was daleko od znanej codzienności, prosto do serca Chin. To nie była zwykła wycieczka, ale podróż z misją. Przyleciałem do Azji, aby pokazać Wam prawdziwy kontrast między Ameryką i Chinami, zupełnie dwoma różnymi światami. Zanurzymy się w rytm tętniącego życiem Guangzhou, gdzie czeka nas eksplozja smaków,
Ta kanapka smakuje, jakby to było mięso, jakaś padlina, kurde, takiego starego.
zapachów i lokalnej kultury. Przekonajcie się, jak wygląda życie po drugiej stronie globu i poznajcie kulinarne oblicze Azji z zupełnie nowej perspektywy. Ale przyjechałem tutaj również w celach biznesowych. Porozmawiamy o ich kulturze, codziennym życiu i unikalnym podejściu do biznesu. Pokażemy Wam również zgiełk ulicznych straganów przez nowoczesne wieżowce, aż po największe targi handlowe na świecie Canton Fair. To będzie coś więcej niż zwykła podróż. To będzie spotkanie dwóch światów i historia, którą warto opowiedzieć.
Kupieni, nie wiemy, jak się obsługiwać, wszystko jest po chińsku. Witamy w Guangzhou, China! What? Miła obsługa, wszystko fajnie. No, myślałem, że będzie gorszy ten hotel, on zupełnie jest.
Warto się targować, czasem można zejść o pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent ceny wyjściowej.
No, kurwa, grubo kroją.
The next day.
Zaraz stuwa będzie.
You how much ah?
Halo.
How much?
To będzie stuwa, patrz.
Nie!
Ściągamy aplikację na taksówkę, się nazywa Didi. Więc ściągnąłem i kazali mi się zgodzić na ich terms i conditions. Dzisiaj witamy Was z Warszawy. Lecimy dzisiaj do Chin. Coś nowego. Wujek z Miami pokaże Wam właściwie Chiny. Jedziemy tam w biznesie. Chcę Wam powiedzieć o tym, jak podjąłem decyzję, decyzję o tym, że polecę do Chin. Prawda jest taka, że robiłem biznes z Chińczykami po od ponad roku czasu. Kupiłem maszynę, uratowałem ją od, od bankructwa. Kiedy zacząłem sprzedawać i osiągnąłem sukces na Amazonie i w, na online, mój Chińczyk
Jesteś swój chłop. To
Zdecydował, że on postawi mi warunek, że muszę kupić pięć tysięcy maszyn na rok, ale to, to jeszcze połowa problemu. On zażądał ode mnie sto tysięcy dolarów gwarancji na to, że ja kupię te pięć tysięcy maszyn, a jak nie kupię, to sobie te pięć tysięcy dolarów weźmie. Więc ja mu powiedziałem, naprawdę, nas, bohaterów, prądem?
Bohaterów? Prądem?
Więc postanowiłem, pakuję manatki, pakuję walizki, biorę ze sobą Kacpra z Motion Films i zrobimy film, jak powstał mój własny produkt. Ja go mam w dupie. Zorganizowałem wszystko, mam spotkania z designerami i stworzą moją własną maszynę do produkcji wody, której nikt nie będzie mógł kupić, tylko ja. Całą, całą energię poświęcę na to, żeby promować swój, swój produkt, a nie czyjś. Dzisiaj jesteśmy w Warszawie, wylatujemy do Pekinu za trzy godziny i zaczyna się nowa historia. Znowu zmiana w moim życiu. Jeżeli chodzi o ograniczenia kulturowe i polityczne, ChatGPT powiedział nam, żeby nie komentować polityki, nie rób zdjęć służbom porządkowym. Instruktor, a, nie rób służb y, infrastrukturze wojskowej. Infra... Jeszcze raz. Może się to zakon... O. W Chinach są inne... Wiesz co, to nagramy w Chinach.
Widzimy właśnie obrazek zachwyconego Amerykanina jakością polską.
Nie no, to jest... Czegoś takiego, no proszę, czy, po, powiedz mi, czy, czy taki sklep zobaczysz w Miami czy w Fort Lauderdale? Tak odwalony, no.
Jak jest?
Zajebiście.
W Polsce się mówi, że wszystko, co jest chińskie, to gówniane i szybko się psuje. Ale wolałbym, żeby to się nie popsuło.
Ty mnie nie strasz. Pierwsze auto chińskie. No kurde, ja jestem bardzo ciekawy samochodu.
To jest chyba ten wóz, który ma projektor. Volvo? A.
Co? Ty, Kacper, czy to nasz lot? <laughs> Józia, Józia przyniosła w końcu, mówię, kurwa, zakręciła się. Widelec podać. Kapustę zjem, ja tym nie umiem jeść.
No, no tak, no.
Lepsze jedzenie, nie? Ale powiem to, no fajnie, no. Jest git. Nie ma jak nasze polskie dobre jedzenie.
I know that you think it's so important to convince everyone else that you're not bored.
Powiem szczerze, że jestem trochę styrany jestem. Zobaczymy, mamy jeszcze spotkanie, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Jedziemy najpierw do hotelu. Po raz pierwszy będę widział. <laughs> No, po raz pierwszy poznam tak e, na żywo moją koleżankę Chinkę. E, ma na imię Kani. Współpracuję z nią od ponad roku czasu i ona jest tą osobą, która będzie mi pomagać tutaj e, w moim projekcie. Także zaraz poznacie Kani. Hi, Kani.
Good to see you.
Nice to see you. Great, how are you?
Finally, I met you.
Finally, we, we meet me. Hey, this is for you.
Thank you. This is crazy.
Welcome to China.
You got what? Ner- nervous?
Yes, yes.
Really? <laughs> She's nervous. I got a gift for you. And I have I have a little gift for you too.
Oh, thank you. Thank you, thank you. Oh, let me I take for you.
No, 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 no. <laughs> No, thank you so much.
It's
I'm a man. I can handle it.
you want to think? Uh,
<laughs> None of the women in my life gave me flowers. This is the first time I got the flowers from woman.
yeah, yeah. Flower also can give friends.
Really? Here in China?
Um, what? Yes, whatever.
That's normal?
Yes, yes.
Something, you know? Big businessman in the U S.
I don't know where a fella could get a little drink around here, do you, bud?
Sorry,
Oh, you got it on the camera.
Don't even see eye to eye with I don't mind if you don't have it all together.
Thank you.
yeah, yeah. For you, for you. Okay, okay.
How is thank you in Chinese?
Thank you.
啊，谢谢。
谢谢。
Yes, 谢谢。
谢谢。
<laughs> It's okay.
Zobacz, wygląda jak Tesla, nie? Zobacz, ale ty zobacz, jaki ma tam display ma, tu ma display.
No.
Is it is it um, electric or hybrid with a regular engine and electric, right? Hybrid.
Yes, yes, hybrid, hybrid.
Both both engines. I I like those better than electric. Mówiłem ci, że nie umiem prowadzić.
Tak?
No, wyłączyła silnik, <laughs> niechcący.
还有，你有右转，右转，右转，右转，要要花钱。从这边，从这边。
Mówiłem ci. Oni są z tego znani, że nie umiem jeździć.
Naprawdę?
No, w całych Stanach o tym mówią. Przetestujemy nowy gadżet. Będę porozumiewał się z Kani w języku polskim.
The local language.
Okay. Okay, put it in your ear.
Let me try. Maybe I can know you. Uh, you you speak Polish. I can understand what you say.
You will. Cześć Koni, gdzie idziemy na obiad?
Oj.
She she tell me uh where we go going to uh, to uh to have dinner.
Yes.
Yeah.
Aha.
Good.
Działa, fula.
Zanim zdążyliśmy pomyśleć o jetlagu, Kani wraz z koleżanką odebrały nas z lotniska i zawiozły prosto do hotelu Sofitel, który, musimy przyznać, pozytywnie nas zaskoczył, ale o tym później, więc zostańcie z nami do końca. Szybko zrzuciliśmy walizki w pokoju i spotkaliśmy się z Kani w lobby, gdzie omówiliśmy plan działania, co, gdzie, kiedy, z kim i dlaczego. Zanim zdążyliśmy powiedzieć ni hao, byliśmy już w drodze na pierwsze biznesowe spotkanie. Bez zbędnych słów, czas na konkrety i działanie.
To drive the car.
A do, ta woda chyba dla nas była, nie?
Yeah, that was for us?
Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, for you, for you, for you, for you, for you. You can drink it. You
Thank you.
You can drink it.
can drink it.
Okay.
Pojechaliśmy na spotkanie i zasiedliśmy przy okrągłym stole. A w Chinach to coś znacznie więcej niż tylko kolacja. Tutaj, zanim padną jakiekolwiek konkretne rozmowy biznesowe, trzeba się porządnie najeść. Wspólny posiłek to nie tylko tradycja, to forma budowania zaufania i relacji. Ciekawostka. W Chinach bardzo ważne jest, gdzie kto siedzi przy stole. Miejsce naprzeciwko drzwi zarezerwowane jest dla najważniejszej osoby spotkania. Więc jeśli ktoś zdecyduje cię tam posadzić, to znak szacunku i uznania. Dowiedziałem się o tym dopiero po spotkaniu i było to naprawdę miłe. A na stole? Prawdziwa uczta. Od klasyków jak tradycyjna zupa z kurczaka, gdzie mięso było posiekane na małe kawałki wraz z kośćmi, zupełnie inaczej niż w U S A czy w Polsce, aż po gołębie. Szczerze mówiąc, nie do końca wiedzieliśmy, co jemy, ale jedno było pewne, to była zupełnie inna kuchnia chińska, którą znamy z Polski czy z U S A.
This is a pigeon?
Yeah, pigeon, roast pigeon.
<laughs> Roast pigeon.
还有还有 It's roast spring pigeon.
To są chyba gołębie.
Try it.
Try it.
It tastes different. I like it.
You like it?
Mhm. I, i takie inne mięso, nie? Inny smak jest.
I see.
No. <laughs> Where, where you catch them? On the roof?
Uh, catch them?
Yeah, where do you...
I I don't know. <laughs>
Ciekawostka. Jak widzicie na ekranie, w tej restauracji wszystkie owoce morza można było zamówić prosto z akwarium. Dosłownie wskazujesz palcem i chwilę później trafia to na twój talerz. Po naszej chińskiej uczcie, która szczerze mówiąc nie do końca przypadła nam do gustu, ale o tym też opowiem Wam później. Przeszliśmy do konkretów. Niestety spotkanie nie poszło tak, jak się spodziewałem, ale o tym opowiem więcej w naszej dalszej części filmu. A teraz marzyliśmy już tylko jednym: wrócić do hotelu i pokazać Wam, jakiego standardu możecie się spodziewać w Chinach. I tutaj czekała nas naprawdę miła niespodzianka.
Jesteśmy w Guangzhou w Chinach. Jest to miasto, które liczy ponad dwieście milionów mieszkańców. Przylecieliśmy tutaj po to, aby nie tylko odwiedzić Chiny i zobaczyć ten wspaniały, piękny kraj, ale również e, pójść na Canton e, Trade Show. E, przylecieliśmy tu również po to, aby udoskonalić moją maszynę, która będzie kompletnie pod moim nadzorem. Jest to moje nowe dziecko, które będzie się tworzyło i rodziło na waszych oczach. Chodzimy jak po, jak to się mówi, po eggshells, czyli po skorupkach od jajka, bo nie wiemy, nie znamy kultury. Teraz nam powiedzieli, że nie wolno w ogóle napiwków zostawiać, a że to może ktoś wziąć i się po prostu obrazić. Mamy seven eleven jest, zobaczcie, amerykański kurde sieć.
O!
Ale jaja. Chodźmy do seven eleven, zobaczmy, co jest w chińskim seven eleven. W Ameryce też jest dziadowski sklep. Tutaj też jest dziadowski sklep. Tutaj wygląda zrobione tak niby na Evian, nie? Tak wygląda no luksusowo trochę, nie? Marian, nie?
Marian, tu jest jakby luksusowo.
Owszem.
<laughs> Barbara, jest luksusowo. Costa Coffee, zobaczcie. Masz to w Polsce? Co masz to w Polsce? Masz to w Polsce? Jaka woda? Kurwa, herbata. Chyba to jest herbata, nie? Wow. Zajebista. Co to? Pepsi, Zero Sugar. Ale na, inna kompletnie kurwa puszka, nie? Lemon tea. Tu tak bardziej, Marian, tu wygląda bardziej luksusowo, nie?
Meanwhile.
Wygląda, że wygląda luksusowo, jest totalna klapa. Nawet nie wiem, co to jest, to chyba jakiś snack taki. Ale to, to musimy też spróbować się kupić. Nawet nie wiem, co to jest. Ale jaja.
Jak gąbka do mycia.
No.
Jakiś szafek.
Powiem, jestem w szoku, bo, ale to jest właśnie to, co ja chciałem zobaczyć. Niby amerykańskie firmy, ale kompletnie inny, pod inny rynek, nie?
Jeszcze to jest ciekawe, bo seven eleven słynie z tych hot dogów i tostów.
No tak, no.
To tutaj można mieć takie rzeczy.
Alkohol też mają? <laughs> Rozejrzyj się, Kacper. Chipsy z ogórka. Bierzemy, nie?
Red Bull jaki ciekawy, zobacz.
Gdzie tutaj woda? Zobacz, jaka woda. Weźmy dwie, ale bajer, kurwa, gdzie... Zajebiste, nie? Twoje ulubione są.
O nie!
A to o tym, co jakieś kiełbaski z nóżkami od kurczaka.
This is wine? Chinese wine? Oh, alkohol? Myśmy sobie kurwa pogadali.
Trzech słów?
Dobra, to w takim razie. Ręką można płacić, zobacz. Ja nie wiem, czy oni mają jakieś chipy tu założone? Kurwa, jeszcze wrócę. <laughs>
Ciekawie, mega ciekawe, ciekawe produkty.
No.
No i ciekawe, że nawet dwóch słów nie wydukają.
No przy, hotel, przy takim hotelu?
Typu wino? Wino? Serio? Jakby no, alkohol?
No, a alkohol? Alkohol? Dawaj wino. Więc e, właśnie wróciliśmy z seven eleven, chińskiego seven eleven. No i powiem, że nakupowaliśmy takich dziwactw, totalnych kurde dziwactw, co ja nigdy w życiu nie widziałem. I będziemy teraz próbować. Dobra, więc zaczynamy tak. Więc może Kacper pokaż. Włącznie z ogórkowymi e, chipsami. Zaczniemy od tego. Jest taki suszone mięsko. Smak, smak, smak jest ok. No i teraz to w ogóle mi to nie pasuje. Tu wygląda luksusowo, Marian. No już. Dlaczego dwa, dwie opak-, dwa opakowania muszą być? Tego nie rozumiem. <clears throat> Ale to jest tak trochę po amerykańsku. Kurde, to samo. Miętowa, to jest suszona śliwka. To okropne. Powiem wam szczerze, nie, niedobre. Tego nie kupujcie. Wygląda, że wygląda luksusowo, jest totalna klapa. Syp. Idziemy dalej. Nóżki z kurczaka? Co oni z tymi podwójnymi opakowaniami? Zobacz. Tu się tego już trochę boję, szczerze powiem. To może być coś. Kurze nóżki, ale dosłownie kurze nóżki z pazurami. A nie. To jest bezpieczne, tylko... Szczerze, wygląda jak z drukarki trzy D. Nie wiem, to, to na pewno nie jest kurczak. To mi na gołębia wygląda. Jest okej. Okay. To, to dam radę zjeść. Nie jest takie straszne. Idźmy dalej. Szczerze, czego się najbardziej boję? Tego. <clears throat> I chciałbym to spróbować teraz. Słyszałem o tym, nigdy tego nie widziałem. I szczerze, nigdy, nigdy bym tego kurde nawet nie spróbował, ale jesteśmy w Chinach. Zaczniemy od wędzonych łapek z kurczaka. Czy to się otwiera? W Stanach to my mamy tak. Open here. Czyli otwórz tutaj. Tutaj no jest troszeczkę trudniej. Czy byście to widzieli? To jest łapa kurczaka z pazurami.
Nice.
Jezu, jak to... To jest spicy, takie ostre. W takiej jakby galarecie. Nie wiem. Zostawię sobie to na później. Hmm. Ja, ja jak, jak mnie swędzi nos, to znaczy, że mi coś smakuje.
Kokainą.
Pewnie zaraz będą głupie komentarze, kurwa, do tego tekstu, kurwa, to już wiem.
Tak trzeba było powiedzieć, a nie w to iść. Co on przyćpał?
<laughs> Też o tym pomyślałem.
Znowu w takiej konsystencji dziwnej, znowu to wygląda tak kompletnie sztucznie. Tak jak z drukarki, normalnie jak z drukarki, to jest jakieś żelat- żelatynie. A jakiś dziwny smak. Kto to kurwa je?
Co to kurwa jest?
Ja myślę, ja myślę, że oni tego nie jedzą. Nie wiem, może się mylę. Może tak, tylko takie, wiesz, mają, mają, mają taki fetysz, kurwa. Stopki liżą. <laughs> Wiesz co, Kacper, zostawię tobie, no nie obliżę tego. Może ty sobie, y, ty spróbujesz, ja ciebie nagram i powiesz mi swoją opinię.
Dobra. Dobrze.
Kacper, twoja, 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 now your turn.
No dobra. Też są dwie, czuję już, że są dwie.
Są dwie? Jedna dla ciebie, jedna dla mnie, ale ciekawe, pewnie znowu w, op- w podwójnych opakowaniach.
No jak, oczywiście.
Możesz się podzielić z kolegą. Dzień dobry. <laughs>
Czy to powinno być jakieś nadziewane chyba z...
Ja. Cały czas wygląda w takim żelu jest zrobiony.
Tak. To na pewno.
Jezus Maria, kurde.
No pachnie jak mięsko w jakimś po prostu, w jakimś...
No, trochę nie?
I co, i też mam wylizać stópkę po prostu?
No spróbuj. Tam gdzieś może ser będzie. Po... Tu, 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 tu są chyba pazury, wiesz? To może, może nie, ale może...
No to ja chyba nie...
Kurczaczek chyba tak.
No kurczaczek, ale... Nie, nie przechodzi to przez gardło.
Nie, nie za bardzo, nie?
Nie przechodzi totalnie. Ogólnie jest smaczne.
Ciekawe, ciekawe w ogóle, czy pazury obcięli, czy nie mają tam brudu za paznokciami.
No właśnie, no właśnie. Żałobę pod paznokciami mogą mieć. Nie no. Nie, masakra. Nie, no jest to smaczne, tak? W sensie, no ma to jakiś tam smak jakiegoś tam barbecue czy czegoś.
Ale dalej taki sztuczny posmak, nie?
Straszne.
To wygląda jak z krematorium.
To, jest, to wygląda jak oscypek, tylko chiński.
Jak... <laughs> To jest oscyp, oscypek z chińskich gór.
<laughs> Chiński oscypek.
Zapraszam.
Tak. Nie, nie, ja tego nie zjem. Nie przejdzie, nie ma opcji, to je strasznie.
Mamy jakiegoś placka. Dla mnie to wygląda jak gąbka do mycia naczyń. Ale no, spróbuję, nie? Czemu nie? To wygląda trochę jak omlet. Ciekawe, czy to z jaj... To, to musi być z jajek robione. Nie jest takie złe. To jest okej.
Faktycznie jak naleśnik jakiś taki.
Naleśnik, omlet, wiesz.
Mhm. Mmm, słodziutki, słodziutki, dobry naleśnik.
To jest okej. Ja jestem bardzo ciekawy tych chipsów ogórkowych. Takich jeszcze nie widziałem.
Hmm. O, pachną niezbyt jakoś świetnie.
No pachną ogórkiem, no. Pachną świeżym ogórkiem. To jest okej.
Nie moje smaki.
Do zjedzenia, do zjedzenia.
To jest coś bardziej dla Polaków, tak jak, jak do wódki się bierze śledzia i ogórka, to możesz wziąć lejsy.
No tak, tylko ten, on, nie, on, on, on pachnie jak świeży ogórek, a nie jak ogórek, wiesz, do, do wódki, nie?
<laughs>
No słuchajcie, seven eleven to jest junk food, tak? Czyli to jest wszystko junk food. Ja się dalej nie przekonałem do kurzych łapek, a po drugie jest to tak bardzo sztucznie to się, się wyczuwa. One są w takiej, takiej galaretce jakiejś sztucznej i też to w ogóle wygląda, jakby było z drukarki trzy D wyprodu- wyprodukowane. Nie lubię. Najbardziej lubię chipsy ogórkowe i najbardziej lubię to mięsko. Także taka jest moja opinia. Jaka, jaka jest twoja, Kasper? Powiedz.
Da, to samo chciałbym powiedzieć. To samo chciałem powiedzieć, że na pewno ten beef, to mięsko suszone.
Tak. Nie?
Yy, lejsy mi totalnie nie podeszły, o nóżkach nie wspominam. I faktycznie orzeszki jak orzeszki.
No. Nie rozumiem podwójnego pakowania. Jest tak strasznie dziwny smak. Pestki tu nie... To jest chyba śliwka. Zapach ma jak cygaro. Ja bym to, to porównał do cygara. To jest naj, największy taki disappointment. Wyglądało najlepiej, a smakuje najgorzej. Często tak w życiu jest, to nie? Mówimy o kobietach też tak samo, nie? Śmierdząca rzeka.
Ale widok na miasteczko.
Witamy e, nad brzegiem śmierdzącej rzeki. Kurwa, jesteśmy w Chinach. Ja pier... Ja pier... Ja zawsze myślałem, o przyjadę, przyjadę, przyjadę. Tak coś innego, kurwa, inna kultura.